Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją kolekcję yy, książek z serii Wojownicy. Od lutego zaczęłam je zbierać i do tego czasu sądzę, że bardzo dużo mi się udało ich uzbierać i dużo przeczytać. Pierwszą książką to oczywiście Wojownicy Ucieczka w dzicz. Zaczęłam ją czytać i dopiero po kilku miesiącach kupiłam następną część, bo tak średnio mi się podobała ta książka, ale po następnych już kupowałam co kilka dni następne. Mam też Ogień i Lód. Książka była bardzo fajna, podobała mi się. Mam Las Tajemnic. Taka troszkę gorsza od Ogień i Lód, ale też bardzo fajna. W pierwszej serii również mam Cisza przed burzą, Niebezpieczna ścieżka i Czarna godzina. Wszystkie z tych trzech książek bardzo mi się podobały, były bardzo ciekawe i chyba pierwsza seria była jedną z najlepszych. Dotyczące pierwszej serii mam jeszcze mangę Tygrysią Gwiazdę i Saszę Ucieczka w las. Niestety nie mam następnych części tej mangi, ale zamierzam kupić. Oczywiście Bicz, Początek Legendy i dwie super edycji. I mam Misję Ognistą, Misję Ognistej Gwiazdy. Na początku była taka trochę nudna, ale potem już jak akcja się rozwinęła, to była bardzo ciekawa i bardzo szybko ją przeczytałam. Mam też Przepowiednię Błękitnej Gwiazdy, którą bardzo szybko przeczytałam od razu, była bardzo ciekawa i wzruszająca. Czas na drugą serię. Mam książkę Północ z nowej przepowiedni i taka na początku była trochę bardzo nudna, ale już w połowie książki była bardzo ciekawa i czytałam ją bardzo szybko. Mam również Wschód Księżyca, którą przeczytałam w jeden dzień i Świt, która też była bardzo fajna. Aktualnie czytam Blask Gwiazd, która wczoraj mi przyszła i już bardzo dużo przeczytałam. Połowę książki, w sumie jestem więcej niż na połowie i myślę, że nawet y, dzisiaj po skończeniu filmiku skończę ją czytać, bo bardzo ciekawa jest, zaciekawiła mnie i akcja też jest super. Potem mam książkę Zmierzch, ciekawi mnie. Wygląda bardzo fajnie, okładka jest bardzo ładna i Zachód Słońca. Mam również trzecią serię i mam Widzenie. Nie umiem się doczekać, aż skończę drugą serię, żeby zacząć czytać trzecią, bo z okładek bardzo super to wygląda. Mam Mroczną Rzekę.
Wyrzutek, Zaćmienie, Długie cienie. Ta okładka w ogóle bardzo mi się podoba, nie umiem doczekać się, aż będę ją czytać, bo ona jest taka ładna. I Wschód Słońca, która w sumie niedawno została wydana. Ta okładka jest taka średnia, tylko zaciekawia mnie ten kot. I tutaj jest drugi. I zaciekawi, właśnie ciekawi mnie, co się dzieje. Oraz nie umiem się doczekać, aż skończę trzecią serię i zacznę czwartą, bo od czwartej serii są bardzo ładne okładki po polsku. W-, właśnie z drugiej części, Przemijające echa, i chcę szybko przeczytać, żeby następne części kupować sprzed premiery. Więc łącznie mam dwadzieścia dwie książki i nie umiem się doczekać, aż skończę wszystkie czytać, żeby być na bieżąco i kupować sprzed premier, bo dodatki są bardzo fajne. Również mam y, kilka kart sprzed premiery, naklejkę, plan lekcji, zakładkę i przypinkę. I mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Zostawisz łapkę w górę i subskrypcję. Napisz również w komentarzu, jaki odcinek następny nagrać.